Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa.
Nagrywamy Pawła sprzęt. Może najpierw akcesoria pokażemy, co? Ze skrzynki.
Tylko to.
To plecanka była. Spławiki. Sporo koszyczków masz nawet.
O.
Koszyczki. Bezgramowe i takie po 60 gram. Po 30 gram.
Mam 30. Masz.
Jeszcze masz jakiegoś tam? Dobra. Spławik na żywca. Gumki, kilka gumek, haczyki. Z przewodami bez, stopery. No. Śruciny. Masz przyrządzie przynajmniej. Trochę gumek, nawet dwie muchy są.
Kurde, jeszcze łuk nie wziąłem.
No jeszcze nie używałeś, czekaj, tu wyjmę.
A jak nie wziąłem, to mam.
Tu na lód widzę haczyki i błyska podlodowa.
Gdzie na ludzko ty?
No masz na lód błyskę.
Nie, to z karpiówki co dostałem.
Wobler. Takie spławiki, scyzoryk, ważna rzecz.
Drugi powinien być tu.
Od Łukasza spławik. Odhaczacz, nożyk dalej.
Dobra. O, to się poplątało.
Trochę plecionki nawet. Teraz powiedziałem.
Koniec
<laughs> Teraz powiedziałem, że starczy.
Co?
Teraz wędki, okoniówka.
Dobra, jeszcze dwa mam.
Conger Coral Speed 270 cm do 10 gram wyrzutu.
Okonówka.
No okoniówka. Kolorek z okoniówki. Mikado Combat, tak? Karpiówka, pierwsza Pawła, Jaxon Inspira. 360, 360 cm i do 3 lbs wyrzutu.
Darmo 3,30.
Co? No teraz ma 330, trochę skrócona jest lekko. Karpióweczka. Dobra. Na razie kołowrotek z okoniówki jest. Bat. Jest to bat. Też Mikado Golden Lion. 5-metrowy bat.
Bardzo dobre.
No, nawet nie jest zły. Leciutki właśnie, to jest taki plus. Odległościówka. Odległościówka Jaxon cantara Match.
Fajnie chwilowo 20.
No, na kilo 20 karp został złowiony. 360 cm, od 5 do 15 gram wyrzutu. Kortek jest to Robinson Fortex. 200, 201 RD. Robinson Fortex. Niedrogi kortek, a w miarę dobry. Dobry ma chyba, no, hamulec. Dalej. Spinning na szczupaki Pawła Jaxon Harmony. Spinning 240 cm do 40 gram wyrzutu. Nic. Kołowrotek Conger Spirado. I żyłka to chyba 0,22 jest.
Na odległościówce też chyba 0,22. Karpiówka, druga karpiówka Pawła jest to Jaxon Black Arrow Carp Ground 360 cm, od 50 do 100, no wszystkie 360, od 50 do 120 gram wyrzutu.
Wszystkie 360. No ciężko.
Kołowrotek, no w ogóle wędka jest ciężka, taki minus dla mnie jej. Zresztą ona tak większość na podpórce stoi. Kołowrotek Colger Carbomax 630 RD, taki typowo karpiowy kołowrotek. I ostatnia z wędek jest to picker, chyba Pawła ulubiona wędka. Picker York Cox. No właśnie na internecie jej nie widać, na Allegro nie widać, tam w goglach kiedyś znalazłem, na tablicy znalazłem, ale na Allegro jej nie widać. 300 cm i do 25 gram wyrzutu. Kołowrotek Michele T30.
Do 25, a nie od.
Do 25 gram wyrzutu. No.
No, on jest od 25.
Giętka szczytówka, to jest coś takiego, picker to jest coś takiego jak feeder. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem wędek. To jeszcze kilka teleskopów jest, ale to już nie będziemy pokazywać. Teleskopy wiadomo gorszej jakości jak u mnie. No a z tym filmiku to na tyle. Dzięki za obejrzenie i nara.